Dzień dobry Państwu! Mam niewątpliwy zaszczyt powitać Państwa w naszej nowej edycji programu Spotkania T V. Proszę Państwa, dzisiaj pierwszy odcinek, czy nie wiem, no nieważne, w każdym bądź razie dzisiaj gościmy w naszym studio aktorkę z Teatru Śląskiego Katowickiego Ateneum. Powiedz nam proszę, ponieważ w przedstawieniu walczycie ze szczurami, prawda?
Tak.
To proszę zdradź nam parę sposobów na szczury.
Y, mianowicie, y, pierwszy sposób to y, klej, drugi lustro, a trzeci ptaszek.
O, o lustro. Ptaszek, jak miło, ptaszeczek.
Tak. Może pokażę.
A tak, prosimy, prosimy. Piękny ptaszek.
To bomba.
O, bomba. Mm.
Proszę nie dotykać.
Bomba!